Okej.
Muzyka batata, nie?
Tak. Oby go Kupimy następnego.
Mamy 5 plus bramkarz, to tutaj jedna osoba już schodzi na bok i zaczniemy za chwilę mecz pomiędzy zespołem Bomba i KS Stołczyn. W żółtych strojach zespół Bomba w składzie Paweł Kucaba, Andrzej Kublicki, Daniel Guzicki, Michał Hulski, Bartek Stemborowski, Damian Trzeciak i Artur Stefaniak. I to oni rozpoczęli zmagania. Pierwsza sytuacja.
Spokój, i do gry, i do gry.
I oczywiście zespół KS Stołczyn, Pirkoś, Zagozda, Chochoł, Kornatko, Król, Kołodziejczyk i Palczewski.
Kołodzieje.
Kołodziejek, oczywiście tutaj poprawka.
Masz wydrukowane?
Nie no, napisane.
Napisane.
I od bramki zespół KS Stołczyn. Przyjechali zmotywowani, rozmawialiśmy przed rozpoczęciem eliminacji.
Spokojnie, szanujemy.
Będą chcieli wyjść na pewno, zresztą każdy przyjechał tu, żeby zwyciężyć, pobawić się, pograć
Spokojnie, czekamy.
piłką. I teraz Bomba. Widać technicznie są dobrze przygotowani, ładna klepa. Do środka, to jest numer 5. I wycofanie do tyłu, ale teraz będzie kontra. Niestety nie udało się przejść zawodnika Bomby, ale było blisko. I na przedpole piłka. Piłka dla zespołu Bomba. Rozpoczną przed chwilą świetne opanowanie zawodnika Bomby. I rozpoczęli do skrzydła. Widać, wszyscy wybiegają, zmieniają pozycję. To będzie bardzo ciekawy mecz, już to wiem. Dzisiaj, aj, tu była nakładka. I rozpocznie zespół Bomba.
Jak namiot?
Cofnięcie do bramkarza. Spokojnie piłką od lewej do prawej. Zobaczymy, czy to będzie właśnie ta technika zespołu Bomba. Czy tym rozpracują rywali. Dłuższe podanie. Chcieli zaskoczyć, żeby szybko przejść do ofensywy. I jeszcze raz przy piłce zespół Bomba.
Pierwszy ciekawszy punkt i uderzenie, nie tym razem, ale świetne zejście zawodnika z numerem 5. A dokładnie jest to Michał Grocholski.
Ustawuj się z tyłu.
I znowu od tyłu lekka przewaga w posiadaniu piłki. Do lewej strony cały czas zespół Bomba. I do środka. Z pierwszej piłki próbował bardzo fajnie zagrać na skrzydło. Byłoby to ciekawe. Oba zespoły pierwszy raz są w drugiej edycji. I smakują tych eliminacji i całego turnieju.
Graj, graj!
Świetnie teraz odebranie. Dosyć ryzykownie, ale udało się. I będą my pierwszą sytuację. I teraz Król świetnie do środka, ale jednak przechwycił zawodnik
Blisko!
Bomby.
Uspokójmy grę! Uspokójmy.
Jest to pierwsze spotkanie tych obu zespołów. Muszą poczuć murawę, atmosferę i wszystko co najlepsze.
Szanujmy!
Panowie, czemu wy od piłki uciekacie?
Do gry, do gry!
Z podpowiedzi z prawej strony, żeby więcej przy piłce, żeby ją opanować, pograć ją, pobawić się. Bo do tego ten jest turniej oczywiście, żeby pograć, pobawić się, rywalizacja jest ważna i każdy ją czuje. To na pewno. I teraz dłuższy moment, w którym utrzymuje się KS Stołczyn przy piłce. I to...
Brawo!
Świetnie wyrzuć.
Ja nie mam jak chceć. Mam ciek od pił. Może sobie pójdę tam.
I drugi korner dla zespołu FC Bomba. Wysoko przed pole, a i minął się zawodnik Bomby. Dokładnie zawodnik z numerem 69 Daniel Guzicki. Widać, że jestem rozgrywającym od tyłu. Wiele kompletuje sytuacja, ale świetna obrona! Nie mamy 1-0.
Wodę sobie.
Każdy, każdy blisko!
No Daniel Guzicki rozprowadza wiele akcji. On jest tym rozpoczynającym. Teraz świetne dogranie do skrzydła. Czy dojdzie? Nie dojdzie. Jest szybko tym razem. I wraca dynamiczne spotkanie. Rozkręciło nam się. Walka jest. Czują emocje. Będzie pierwszy strzał? Nie ma!
Teraz skupienie w tym.
Król teraz ratuje bramkarza. Kto wie, co by się tam stało. Był ciężki.
Dużo na przedpole.
Był zasłonięty bramkarz. I dalej na parcie ze strony Bomby.
Uważaj!
I znowu niewiele brakło. Ja ją widziałem już w bramce, tak niewiele.
Dobra, skup się kontra tamte.
No jest za chwilę. Jest taki moment, w którym bomba siadła. Siadła i za chwilę może eksplodować nawet.
Kołodziej, skup się, słupku!
Brawo! Skupienie dalej, dalej skupienie! Każdy ma być.
Co jest? Kurwa. Zero. Już?
I dalej bomba.
Brawo!
Dalej bomba w natarciu.
Nie kłóć się, Korni!
Tym razem KS Stołczyn musi defensywnie i gol! Jest pierwsza bramka, 1-0. Fantastycznie ją zmieścił zawodnik numer 6.
Nic się nie stało, hej!
A dokładnie Andrzej Kubicki. I zobaczymy, jak odpowie na to KS Stołczyn. Jeszcze sporo czasu. A świetny strzał znowu z KS Stołczyn. Chwilę zagapiłem się i od razu odpowiedź. Do tyłu. Ten mecz się cały czas rozkręca. Już jest w fazie takiej, w której powinny padać bramki, bramka za bramką. Przypominajmy, że to jest czas 15 minut, a otrzymuje się wynik 1-0. Także to wszystko mówi, jaki poziom, jak wiele serca wkładają zawodnicy w to spotkanie. Jest owszem dla nich zabawa, ale oni czują tą rywalizację. Każdy z nas ma w sobie rywalizację. Jeżeli widzi kolegę po przeciwnej stronie, chce mu udowodnić wyższość. Teraz świetne przegranie, ale bramkarz wie, co robi. I do skrzydła małe niezgranie. Brak komunikacji i bomba będzie wyżej. I do tyłu. Bramkarz na pewno będzie szukał Daniela Guzickiego. On rozgrywa bardzo dużo podań i do środka znowu. Świetnie do środka i świetnie na skrzydło. To była koronkowa sytuacja, co z niej wyrośnie. Przecięcie. A jeszcze raz pokazali klasę zawodnicy bomby.
Odwróć się! Kurwa!
Przecież rzut rożny, ale tym razem mogło być groźnie, główka za główką, ale świetna obrona! Któryś raz już bramkarz z KS Stołczyn ratuje. A i teraz na tarczu bomba, a KS Stołczyn.
A KS Stołczyn musi chwilowo wyrzucić, wyjść chyba wyżej, żeby ta presja nie trwała i ten wysoki pressing. Do skrzydła do zawodnika z numerem 6. I następne świetne przegranie. Znowu zawodnik, czy będzie uderzenie? Mamy uderzenie! I jest 2-0. Świetny strzał.
Jego druga bramka.
Druga bramka, tak jest, zawodnika z numerem 88. W pierwszym musiałem się pomylić. Jest to Paweł Kucaba.
Panowie, skupienie dalej.
Zaczynamy od gwizdka, od połowy. Wynik 2-0. Może nie jest korzystne dla KS Stołczyn, ale oni muszą ruszyć. Tu już nie ma co kalkulować. Muszą przejść bramkę, jeżeli chcą liczyć się. Liczyć się w tym meczu. Zdobyć bramkę kontaktową i właśnie świetne dogranie teraz. Niewiele, jakby doszedł tutaj Andrzej Kubicki, byłoby groźnie. Świetne minięcie. Sygnalizują, że była ręka, sędzia niewzruszony. I Daniel Gucicki świetnie minięcie. Ale wyszła tą piła.
Chodź, chodź! Bartek tam stój!
I od tyłu. Od tyłu KS Stołczyn będzie budować tę sytuację, które muszą sobie stwarzać coraz więcej powinni. Wiadomo, że zespół Bomba nie odpuści, mają świetny wynik 2-0, ale to jest Orlik. To jest Orlik i bramka może wpaść w 10 sekund.
Namiot?
Odegranie brzuchem bardzo ciekawe do skrzydła. I ta świetna sytuacja na 3-0. Aj, troszkę za plecy, byłoby groźnie. Myślę, że spokojnie Damian Czeczak umieściłby tą piłkę, miał wiele miejsca.
Piła misja, piła!
Bardzo wysokie tempo tego spotkania, ale teraz faul. Teraz faul i będzie zaczynał zespół KS Stołczyn. Na pewno ma coś do udowodnienia. Do skrzydła, do numeru 7, a dokładnie do Palczewski. Teraz sędzia podyktował jakieś przewinienie. Na pewno boli KS Stołczyn, bo byłaby bramka z tego prawdopodobnie.
Ale taka decyzja i musimy uszanować. I teraz jest szansa.
Ten kurwa nogi nie hamuje.
I wyleciała piłka.